Witam wszystkich. Witamy na kanale YouTube firmy Ates. Dziś przedstawimy Państwu nasz bagażnik dachowy do naszej od Skody Scali. Termoformowanie A B S bagażnik dachowy o pojemności czterystu dwudziestu litrów wykonany z tworzywa sztucznego wyróżnia się wodoodporną konstrukcją i dużą nośnością. Wymiary i cechy produktu różnią się w zależności od modelu. Bagażniki dachowe są zwykle wykonane z wytrzymałych i trwałych materiałów, które są łatwe w montażu. Wymiary produktu to sto pięćdziesiąt cztery centymetry długości, osiemdziesiąt centymetrów szerokości i czterdzieści pięć centymetrów wysokości. Określ obszar w pojeździe, w którym zostanie zainstalowany bagażnik dachowy. Zwykle mogą to być bagażniki dachowe lub tył pojazdu. Przed zamontowaniem bagażnika dachowego w pojeździe należy zapoznać się z instrukcją obsługi pojazdu lub zaleceniami producenta. Pomoże to określić maksymalną ładowność pojazdu i upewnić się, że bagażnik dachowy jest prawidłowo zamontowany. Aby bagażnik dachowy mógł być przymocowany do pojazdu, ramiona montażowe, które zwykle znajdują się pod bagażnikiem dachowym, muszą być zamontowane na bagażnikach lub z tyłu pojazdu. Ramiona te są zwykle mocowane za pomocą mocowania śrubowego lub zatrzasku blokującego. Przed zakończeniem montażu bagażnika dachowego upewnij się, że elementy mocujące są dobrze dokręcone. Zapewni to bezpieczne zamocowanie bagażnika dachowego. Obciążenie bagażnika dachowego musi odpowiadać nośności pojazdu. Jest to ważne dla zapewnienia stabilności i bezpieczeństwa pojazdu. Podczas przenoszenia bagażnika dachowego należy go mocno związać i zawsze sprawdzać, czy ładunek nie wypadnie z pojazdu. Postępując zgodnie z tymi instrukcjami, możesz prawidłowo zamontować bagażnik dachowy w pojeździe i bezpiecznie go używać. Możesz odwiedzić naszą globalną stronę internetową w w kropka ates motors kropka com, aby zapoznać się z naszymi innymi usługami.